Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktór, a to kolejny odcinek z podcastu B S S bez tajemnic. Jest to odcinek nietypowy, dlatego że nagrywany podczas konferencji i to jakiej konferencji? Tą konferencją jest Web Summit edycja dwa tysiące dwudziesty czwarty. Od piętnastu lat organizowane to wydarzenie jest w Lizbonie w Portugalii i gromadzi dziesiątki tysięcy uczestników, przedstawicieli świata technologii, startupów, inwestorów, ale także i sektora publicznego z całego świata. Posłuchajcie, jaką rozmowę na dzisiaj dla Was przygotowałem. Zapraszam. Cześć, dzień dobry podcastowicze. Kolejne łączenie z Web Summit. Tym razem jest ze mną Przemysław Zakrzewski z A B B. Cześć, Przemku.
Cześć, dzień dobry.
Po raz pierwszy na Web Summicie?
Weteran po raz trzeci.
Weteran po raz trzeci. A co cię tu ściąga na ten Web Summit w takim razie, że już po raz trzeci jesteś?
Myślę, że cała grono inspiracji możesz dookoła rozglądając się zaciągnąć od technologii, po rozwiązania biznesowe, po znajomości, po geograficzne lokalizacje, na wyciągnięcie ręki czy kilku, kilku kroków dookoła. Dotrzesz do właściwie każdego kawałka technologii, w jaki sposób jest ona używana w jednym albo w drugim przypadku biznesowym kontekście, jak sobie radzą kraje poszczególne, jak zachęcają inwestorów. Ja, no to jest już kilkanaście punktów, gdzie w ciągu trzech dni nie zdążysz na pewno odhaczyć. Będąc tutaj, mając na miejscu siedemdziesiąt dwa tysiące ludzi do dyspozycji, no chyba nie ma lepszego miejsca, żeby powiedzieć, zasięgi networkingowo-inspiracyjne są niezbadane. Ale myślę też, słuchaj, kontakt fizyczny jednak, widok, rozwiązania, dyskusja bezpośrednia z, ze startupami, z inwestorami, z ludźmi, którzy szukają pomysłów, to pomaga jednak zrozumieć, co dzisiaj się na świecie dzieje, no i czego będziemy się mogli spodziewać w następnych potencjalnie miesiącach, latach.
To jako weteran tego wydarzenia, jakby nie było, tak jak mówisz, jesteś tutaj po raz trzeci, coś widzisz, że się diametralnie zmieniło na przestrzeni tych trzech lat, czy raczej widzimy po prostu kontynuację dobrego, sprawdzonego modelu eventowego?
Jeśli chodzi o event, to myślę, że nie chciałbym się tutaj wypowiadać, bo dla mnie gra. Gra huczy buczy, muzyka tutaj i jest okej. Z punktu widzenia też koncepcji, zobacz, że tutaj masz miksturę zarówno krajowe perspektywy, dużych firm, chociaż siedzimy tutaj przy jednym ze stanowisk, gdzie mamy duże firmy, na wprost mamy następne, gdzie wzrokiem sięgniesz. To koncept sprawdzony, przyciągający ludzi.
Nie zmieniałbym chyba na razie nic. A co się zmienia? No to na pewno technologie, które są eksponowane i widok ich na, na najbliższe, najbliższe miesiące, no i obszary, które w to inwestują. Żeby coś dzisiaj powiedzieć, dużo oczywiście mamy A I-owych konceptów, mniej lub bardziej zaawansowanych, ale na przykład znacznie mniej real estate'owego, proptechowego ofert z tego obszaru. Czy to jest specjalnie, czy zachęta organizatorów, czy tak się akurat układa rynek? Pewnie do sprawdzenia, nie umiem sobie dzisiaj odpowiedzieć, ale to widać trendy, które obszary biznesowe próbują nadgonić jakieś albo przegonić pewne koncepty i właśnie tutaj się odpowiednio wystawiają.
A z twojej perspektywy zawodowej jako przedstawiciela dużej, jakby nie było, globalnej organizacji, jaką jest A B B, jakich wy rozwiązań w tej chwili poszukujecie?
Jestem tutaj, patrząc na to z punktu widzenia automatyzacji produkcji, przemysłu. To jest na pewno element, który się przyglądam na stoiskach, patrzę, gdzie dzisiaj startupy myślą, gdzie powinniśmy zmierzyć, jeśli chodzi o efektywność, o konfigurowalność przemysłu, logistyki. To są takie rozwiązania, które, które na pewno zwracają moją uwagę. Druga obszar, który zaciekawił mnie mocno i potencjalnie ma odwzorowanie w tym, co robimy w centrum naszym technologiczno-badawczo-rozwojowym, to są zrównoważony rozwój z punktu widzenia materiałów, z punktu widzenia optymalizacji produkcji materiałów, zamienników tych materiałów. Wiele ciekawych rozwiązań, w jaki sposób dzisiaj startupy myślą, gdzie można przyłożyć nowoczesne modele poszukiwania, poszukiwania konceptów materiałowych. To jest chyba takie obszary, które mną dzisiaj tutaj w tym dzisiejszym dniu mnie zainspirowały, parę ciekawych rozmów.
Ty na co dzień bardzo aktywnie działasz, wspierając Łódź w szeregu różnego typu inicjatyw, które są tam realizowane. Dzisiaj akurat spotykamy się na stoisku miasta Łodzi, które jako jedno z dwóch polskich miast zdecydowało się na taką szersze pokazanie, ale też i wspieranie tej całej społeczności startupowo-technologicznej, którą miasto akurat zabrało ze sobą.
Mhm.
Gdybyś tak ze swojego punktu widzenia mógł ocenić, jak wygląda w tej chwili aktywność polskich startupów, to jak ją oceniasz? One są mniej więcej na, liczą się w tym globalnym wyścigu startupowym, czy musimy się czegoś uczyć od świata?
Nie chciałbym oceniać lepiej, gorzej. Powiedziałbym tak, policzyłem sobie ilość polskich startupów, które są tutaj, przechodząc się pomiędzy naszymi tutaj stanowiskami przygotowanymi w różnych obszarach. No niestety tych startupów polskich, oprócz naszego stoiska, w sensie łódzkiego, na którym jesteśmy dzisiaj, Zaprzyjaźnionych, biorących udział w konkretnych aktywnościach. Za wiele z nich się tutaj nie pojawiło, z jakiegoś tam względu. Pytanie by trzeba było sobie zadać po, po, po tym evencie, to co to znaczy? Czy, czy co robimy inaczej niż inne kraje, inne ekosystemy, tak je nazywając, które wspierają? Myślę, że jest jakaś praca do, do, do przemyślenia, czy moglibyśmy coś tutaj poprawić. Tak bym odpowiedział na twoje zaczepne pytanie.
Nie, no wiesz, moja rola jest taka, żeby trochę takich zaczepnych pytań rzucać, ale z mniej zaczepnych, natomiast takich inspirujących ludzi do działania. Warto jest, żeby młodzi ludzie, tacy świeżo po edukacji, tak naprawdę zaczynali wierzyć w siebie i mówili, słuchajcie, ja mam pewien pomysł, który może coś zrewolucjonizować i jeżeli odpowiedź na to jest pozytywna, to co można doradzić takim ludziom, w które drzwi powinni pukać, gdzie powinni, powinni w ogóle iść, żeby ten ich głos wyszedł poza ich cztery ściany.
Oj. Znaczy, wiesz, młodzi ludzie może, jakbym nazwał to, nieważne od wieku. E, czytałem kiedyś takie badania, które mówią, że startupy zakłada się albo na studiach, albo tam w wieku pięćdziesięciu lat. To pewnie znane jakieś tobie też spostrzeżenie, że masz ten etap w momencie, kiedy nie ryzykujesz z jednej albo z, strony, z drugiej strony coś. Wiesz, wydaje mi się, że wiele z tych startupów, które sobie dzisiaj tutaj oglądałem, przysłuchiwałem się, myślę, że one bazują na małych iteracyjnych, małych iteracyjnych zmianach. To nie są startupy, które wywracają do góry nogami całe ekosystemy, chociaż takie też się zdarzają, ale każdy z tych startupików dodaje jakąś małą kawałek w jakimś procesie wartości dla klienta, dla odbiorcy, który powoduje to, że ty musisz sobie, o dobra, to jest ta wartość, którą zainwestuję, no i potem jest konsekwentne budowanie dyscypliny, wiesz, przewagi, skalowania. Rozmawialiśmy tu o rozwiązaniu typu, żeby coś ci powiedzieć, rozwiązanie yy, myjnie samochodowe. Wydaje mi się, że ten startup co osiągnął i dlatego jest w wersji beta, dzisiaj pojawia się nie alfa, to skala, którą osiągnął szybko, oferując małą rzecz, której inne dzisiaj tego typu rozwiązania nie dają. I to jest jakaś taka porada, znajdź tą malutką rzecz, dyscyplina, konsekwencja i działaj.
Czasami myjnia samochodowa robi robotę.
<laughs> Robią mocną. Pomyśl sobie, że one mają przyszłość autonomiczne samochody, autonomiczne myjnie, bezgotówkowe, fintechowe rozwiązania, które między innymi też łódzkie community buduje. Myślę, że to jest jakiś nowy przestrzeń, wbrew pozorom małych zmian, gdzie fintechowe community, community miejskie, smart city'owe może w pewien sposób myśleć sobie, dobra, to jest ta mała przewaga między jednym a drugim, którą warto zainwestować i wspomóc.
O, patrz, jaka to byłaby magia, idziesz spać, nie? Twój samochód sam jedzie na myjnię, sam się myje i wraca.
Tak, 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 tak. No ale ty myślisz, że to nie, to jest science fiction? No absolutnie nie.
Absolutnie nie. Dla mnie to jest kwestia pytania nie czy, tylko kiedy.
No i wiesz, i tutaj jak spojrzysz dobrze, byś pochodził w jeden kąt sali, drugi i połączył te koncepty i otworzył to, jak Łódź się otwiera jako miasto. Mówię, ej, przyjdźcie, mamy okazję wam Udostępnić piaskownicę do, do robienia pewnych eksperymentów, eksperymentów w jakimś tam zawężonym ryzyku oczywiście, nie? O tym rozmawiamy. No to ja myślę, że to jest idealne, wiesz, kropka, jedna, druga, trzecia, miasto, ekosystem, już nie mówię konkretne miasto, ale ekosystem, który jest gotowy, otwarty do tego, spróbujmy razem, od inwestycji, po wdrożenie, po utrzymanie, po sprawdzenie, wrócenie na, na uczelnię, no to jest to, to jest właśnie to miejsce tutaj.
I to kluczowa rzecz chyba na koniec powiedziałeś właśnie z tymi, z tym wątkiem uczelnianym, bo żebyśmy rzeczywiście działali zgodnie z tym złotym trójkątem miasta, bądź samorządu, bądź część, szerzej mówiąc sektora publicznego, plus do tego sektor akademicki, uczelniany, plus do tego biznes, nakładając te trzy zbiory na siebie, rzeczywiście jesteśmy w stanie dosyć sporo ciekawych, fajnych rzeczy zrobić, które zdecydowanie mogą dostać i zielone światło, żeby móc być robione, dwa, odpowiednimi zasobami, a trzy, odpowiednio sfinansowane.
I słuchaj, to jest jeden z wniosków, który mógłbym trochę się jakby uzewnętrzniając, co zobaczyłem. Dzisiaj na wielu e, plakie, plak, plakatach e, startupowych każdy startup jest w jakimś tam pod opieką konglomeratu, nazwijmy to tak, uczelniano, inwestorsko, jakimś komercyjnym, czyli nie są pozostawione same sobie. To nie są z przypadku oczywiście startupy, to są właśnie te połączenia, gdzie myśl technologiczna, patentowo, know-howowa, uczelniana razem z komercyjnym podejściem działają tutaj wspólnie i to jest coś, co myślę, e, zróbmy rachunek sumienia, spójrzmy, co możemy zrobić inaczej przez następne dwanaście miesięcy, żeby potencjalnie dwadzieścia dwadzieścia pięć Lizbona miała jakiś taki sznyt właśnie podobny z Polski wychodzący. Może jest to jakieś podejście.
Lepiej bym tego chyba nie spuentował, także dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. A ja.